Nie wola, no i co mam zrobić? Szkoda dziewucha, no i co? No dobrze. Ja znów moją wolałem, no. Ona wie dlaczego. Wie tylko ja.
Dobrze, dziękuję. Dobrze. Dobrze. siedemnaście. Mogę pan otworzyć na chwilkę?
Tak, tak.
siedemnaście, pani zero jeden. O, pan mi już otworzył. Pan mi otworzył. Ja nacisnąłem, ale pan mi otworzył. I coś chciałem powiedzieć.
No, nie, niech pan się tam nie przejmie.
Dobrze, dobrze. To ja tam poczekam. Dobrze.
Jestem dalej, no nie umiem.
Dzięki. No, tutaj dostałem nakaz na mieszkanie.
Dziękuję, przepraszam.
No proszę.
I pani powiedziała, że bo na górze mieliśmy, wie pan, takie te komorne zasuwałem na tej poznańskiej.
Przepraszam pan.
Aha.
I pismo przyszło w, w piątek, ale my tyle dzisiaj odebraliśmy. Ja przyjechałem zobaczyć, jak to jest i ta pani mówi, że okna na tę i na tę stronę.
Mhm. No jasne.
Zobaczę.
Nie, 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 nie. Very funny, very funny. Jak masz boli, kurczę, masz partę.